Witajcie, w tym filmiku chciałbym Wam zaprezentować nowy sprzęt, który zakupiłem. Jest to ten oto dekoder do odbioru naziemnej telewizji cyfrowej DVB-t. Tak, jest on od firmy technisat, posiada oczywiście MPG4, Dolby Digital, no i wszystko, czego nam potrzeba. I co posiada właśnie? Tutaj jest USB na podłączenie pendrive'a czy tam zewnętrznego dysku, aby sobie obejrzeć film. Tutaj mamy wejście od zasilania, SCART, HDMI oraz wejście antenowe. Jak widzimy, HDMI jest, czyli możemy oglądać kanały HD, które oczywiście są dostępne. Jest to TVP1 HD oraz TVP2 HD. I możemy właśnie oglądać, tutaj widzimy ten kanał TVP1 HD, możemy oglądać w jakości HD, gdyż podłączyliśmy dekoder przez HDMI. Jakość jest naprawdę bardzo fajna, nie ma się tutaj do czego przyczepić. I powiem o dodatkowych funkcjach. Aha, jeszcze jedno, tutaj jest pilot, bardzo fajny, poręczny, wszystko tam można sobie obczaić, nie jest źle. I tak, dodatkowe funkcje. Możliwość nagrywania programów, które lecą w telewizji. Wystarczy nacisnąć ten mały przycisk, <coughs> aby nagrać swój ulubiony program. Niestety dekoder nie posiada dysku wewnętrznego takiego, więc musimy nagrywać na dysk zewnętrzny i wtedy je stwarzać. I co dalej? Podłączyliśmy tutaj dysk zewnętrzny. Chcielibyśmy sobie obejrzeć film. A więc co robimy? To są proste kroki, wystarczy wejść tutaj w USB, multimedia, film. O i tutaj mamy listę swoją. Przypuśćmy, że chcemy obejrzeć Ojca Chrzestnego. No to lecimy. Chwileczkę się załaduje. Damy na <clears throat> pełny ekran. Może trochę przewinę. O, już jest dobrze. Tak.
Ale pierwszy raz przychodzą pan do mnie po radę.
No i tutaj oglądamy Ojca Chrzestnego.
Nie pamiętam, kiedy ostatnio tę okazję.
Jakość jest dobra, chociaż to wiadomo zależy od tego, jaką tą jakość posiadamy. Więc podsumowując, bardzo fajny sprzęt dla tych, którzy nie mają wbudowanego tuneru.
Nie chciał pan mojej usługi.
Bał się pan pójść do więzienia.
cyfrowej telewizji naziemnej w swoich telewizorach czy monitorach, mogą właśnie zakupić taki sprzęt i bez problemów oglądać właśnie telewizję w tej technologii.
Nie chciałem kłopotu. W Ameryce znalazł pan raj.
Ponadto ten sprzęt umożliwia dodatkowe funkcje, o których już powiedziałem, więc naprawdę warto.
Miałem nawet Ja tam policję, sądy i
A więc dziękuję Wam za uwagę i do zobaczenia.